Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na początek, zanim przejdziemy do konkretów, prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Jedno kliknięcie dla ciebie, a tutaj wszystko pomagasz rozwijać, także dziękuję serdecznie. Słuchajcie, robimy dzisiaj taki luźny, naprawdę luźny odcinek z kuponami na Ligę Mistrzów. Pięć kuponów, pięć kuponów podesłanych do nas, granych pod promocję ze zwrotem kasy na pierwszym kuponie, tak, bo ta promocja jest cały czas aktualna, o tym powiem na początku, jeżeli ktoś chce, to sobie skipować, ale dla nowych graczy, no tutaj warto wysłuchać. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to możecie stworzyć pierwszy obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeżeli nie wejdzie, wraca do was pięć dych, kasę można wypłacić. Takie kupony zobaczycie choćby tutaj na filmie. Jeżeli ten kupon wejdzie, też wszystko jest wasze, nie trzeba obracać, nie trzeba grać dalej. Osoby zainteresowane odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dwie minuty i można działać. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na, na Facebooku, ponad dziewięćdziesiąt tysięcy typerów, także jest fajnie, jest naprawdę sporo ludzi. Linki macie w opisie pod tym filmem i lecimy z konkursem. Jak zawsze jest pięć do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładną ilość goli we wszystkich e, wtorkowych i środowych meczach Ligi Mistrzów. Dopisujcie swój login gracza z Betclica. Typujemy do wtorku, do godziny osiemnastej czterdzieści pięć. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. Słuchajcie, tak jak mówiłem, e, udało nam się zebrać pięć kuponów granych pod promocję, dwa kupony na over, jeden na strzelców i dwie tasiemki. Zaczynamy od kuponu Jacka, który gra sobie coś takiego. No i tak jak mówiłem, wszyscy tutaj grają za pięćdziesiąt siedem złotych. To są ich pierwsze kupony. pięć pierwszych kuponów osób, które sobie założyły konto w Betclicu. Jeżeli te kupony się zesrają, pięć dych do nich wraca. Jeżeli wejdą, wszystko jest ich i można sobie wypłacić. O tej promocji mówiłem na samym początku. No Jacek, tak jak widzicie, gra tutaj overki. Overki gra też Wojtek, tylko w nieco innej konwencji i wiadomo, no tutaj można sobie pokminić, można popatrzeć, można coś ewentualnie skopiować od któregoś z chłopaków, to każdy ma tutaj swoją wizję. Na przykład Maciej gra samych strzelców, również za pięćdziesiąt siedem złotych, jeżeli mu to wejdzie, no to fajnie, tylko gratulować i cieszyć się, że trafił taki fajny kupon. Jeżeli nie wejdzie, pięć dych wraca, kasę może wypłacić albo sobie huknąć coś innego. I jeszcze dwie takie, no powiedziałbym już tasiemki, bo to więcej zdarzeń. Pierwszy od Miłosza, czyli tutaj całkowicie taki, no miszmasz, różna kombinacja, wtorkowe i środowe mecze, to tak samo jak na kuponie Artura, który również łączy sobie mecze z dwóch dni i również kupon za pięćdziesiąt siedem, także dzisiaj pięćdziesiąt siedem złotych, także dzisiaj takie spokojne granie, spokojne kupony, raczej bez grubych stawek. Wszystkie kupony, tak jak mówiłem tutaj w tym wypadku grane pod promocję. Warto sobie skorzystać, bo to jest fajna promocja, godna, no i na pierwszy kupon jak najbardziej pasuje. Także dzisiaj pięć kuponów, ja trzymam kciuki, żeby jak najwięcej tego weszło. Bierzcie sobie udział, udział tutaj w konkursie na kanale. Jutro oczywiście już typy stricte na wtorek, w środę na środę, w czwartek na czwartek. Będą też grubsze kupony, ale dzisiaj taki luźny dzień, więc luźne kupony. Słuchajcie, na dzisiaj to było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Słyszymy się jutro, bierzcie sobie udział w konkursie. Pozdro, elo!